Traktuję to jako osobiste wyzwanie zrzucone przez Missy Bradford. Muszę dorosnąć i to szybko. Co mam zrobić?
Zupełnie nic.
Poradź mi coś! Jesteś geniuszem dorastania. Dorośnij mnie.
Dlaczego?
Bo inni są dorośli.
Ja tego tak nie widzę.
Jak możesz to widzieć w jakiś inny sposób?
Missy Bradford postanowiła dorosnąć szybciej, ale to nie znaczy, że ty też musisz.
Ale co jeśli Lukas zabierze ją na straszny film? Boję się, jak oglądam horrory, ale ty mnie obronisz, prawda? Ble! Po prostu ble!
Riley, chcesz, żeby Lukas zaprosił cię do kina?
Samą? Chyba nie jestem na to gotowa.
Więc czego od niego oczekujesz?
Ja nie wiem. Po prostu nie chcę, żeby szedł z nią. Jestem zazdrosna?
Nie potrafisz być zazdrosna.
Po prostu nie chcę, żeby ona go nam zabrała. Ona jest niefajna. Naucz mnie flirtować.
Nie ma mowy.
Dlaczego?
Bo sama nie umiem flirtować. Kto w naszym wieku wie, jak to robić?
Dobry wieczór paniom.
Farkel? Cały czas tam byłeś?
Zawsze tam jestem.
Farkel, jesteś największym flirciarzem w szkole.
A, dziękuję.
Nauczysz mnie flirtować z Lukasem?
Zrobię wszystko, co zechcesz.
Myślałam, że ją kochasz.
Kocham was obie. Chcę waszego szczęścia.
Jak myślisz, usiądzie z nami? Czy z nią?
Staram się nie przejmować rzeczami, na które nie mam żadnego wpływu.
Naprawdę ja cały czas to robię.
Hej, mogę z wami usiąść?
No pewnie.
Więc, myślicie, że usiądzie z nami czy z nią?
Hejka, co tam? Znajdzie się dla mnie miejsce?
Dla ciebie zawsze, stary. Powiedziałam stary, nie pomagam sobie, prawda?
Wiesz, tak sobie pomyślałam, że skoro mamy iść razem do kina, powinnam wiedzieć, co lubisz jeść, żebym wiedziała, jakie przekąski kupić, bo <laughs> nie chcę, żebyś za wszystko płacił.
Już po tobie.
Wiem.
Chcesz powiedzieć, że ona flirtuje lepiej niż ty?
O, nikt nie jest lepszy od Farkla. Ale obawiam się, że moja podopieczna nie wygra z tym potworem.
Więc co zamierzasz zrobić, geniuszu?
Odbiję ją Lukasowi osobiście.
Zrobiłbyś to dla mnie?
Z pewnością nie robię tego dla siebie. Jest zła. Jeśli nie wrócę za 2 minuty, to mnie zjadła. Jak moja fryzura?
Taka sama od 6 lat.
Nie ma ze mną szans. Witaj, mała.
Farkel!
Dlaczego chcesz iść do kina z chłopcem, skoro możesz z mężczyzną? Smacznego.
Wow, no proszę. Będziesz następny.
Udało się, będę następny.
Riley, ona wymiata, nie możesz z nią konkurować.
Nie chcę, żeby byli razem. Nie chcę.
Riley?
Lucas?
Riley?
Nie wiem, co tutaj się dzieje i wiem, że w ogóle nie mam prawa tego mówić, ale uważam, że nie powinieneś spotykać się z tą dziewczyną.
Dlaczego?
Trudno mi wytłumaczyć, ale myślę, że jeśli będziesz z nią spędzać czas, to wiele się pozmienia, no wiesz, dla wszystkich.
Jaka zatroskana przyjaciółka.
Tak, właśnie tak.
Wiesz, kiedy będziesz się tu kręcić, nie uda mi się spotkać z Lukasem.
Bitwa!
Hej!
Żadnej bitwy na jedzenie. Dostajecie szlaban na popołudnie. Oboje.
O nie! My oboje! Sami.